Witam serdecznie, z tej strony Maciek z ekipy Rockwool. Na tym filmie chciałem Wam pokazać, w jaki sposób wykonać izolację poddasza nieużytkowego przy użyciu granulatu z wełny skalnej GRANROCK Super. Granulat będziemy wdmuchiwać za pomocą maszyny, która jest dedykowana do tego rodzaju pracy. Pierwszym krokiem będzie przygotowanie stropu, w naszym przypadku będzie to sufit podwieszany. Przy doborze tej technologii musimy zwrócić uwagę na kilka ważnych kwestii. Pierwsza jest to ciężar, jaki będzie przenoszony na konstrukcję oraz na płytę gipsowo-kartonową. W naszym przypadku wysokość, grubość izolacji to jest czterdzieści centymetrów przy gęstości nasypowej trzydziestu kilogramów na metr sześcienny, co daje nam około dwunastu kilogramów samego obciążenia na metr kwadratowy. Ta grubość izolacji czterdzieści centymetrów daje nam świetne właściwości termiczne, akustyczne i spełnia też warunki techniczne, jakie będziemy mieli w dwa tysiące dwudziestym roku. Kolejnym czynnikiem, na który musimy zwrócić uwagę, jest przygotowanie podkonstrukcji pod płyty gipsowo-kartonowe oraz zagęszczenie profili. Musimy tutaj zwrócić uwagę na ciężar własnej konstrukcji i dodatkowo oczywiście ciężar izolacji. Przykładowe rozwiązania na pewno znajdziecie na stronach internetowych producentów suchej zabudowy, które na pewno Wam pomogą w pracy. Witam Was u góry. Zaraz przystąpimy do wdmuchu izolacji z wełny skalnej GRANROCK Super, ale przed rozpoczęciem pracy taka wskazówka wykonawcza. Warto jest zaznaczyć sobie wszelkie instalacje, które biegną po naszym stropie, czyli elektryczną i wentylacyjną. W późniejszym czasie, jeżeli cokolwiek się zepsuje, o wiele łatwiej będzie nam tą instalację odnaleźć, no i oczywiście naprawić. Przy wdmuchu izolacji bardzo ważna jest też dbałość o nasyp odpowiedniej grubości. W tym celu możecie posłużyć się takimi oto miarkami, które nabijemy do boku naszych belek konstrukcyjnych, no i będziemy pilnować, żeby była odpowiednia grubość nasypowa. Możecie tak samo posłużyć się poziomicą laserową. W naszym przypadku sytuacja jest ułatwiona, ponieważ górna warstwa naszej izolacji odpowiada właśnie górnej warstwie łaty. Bardzo dużym atutem tego rozwiązania jest to, że granulat wchodzi w najdrobniejsze szczeliny, czyli po prostu najdalsze miejsca, które normalnie ciężko byłoby nam zaizolować, czyli wszelkie instalacje, jeżeli macie w swoich rozwiązaniach kanały rekuperacyjne, wentylacyjne, nawet jeżeli macie dachy wiązarowe, gdzie te stężenia są ponabijane bardzo blisko siebie, granulat zaizoluje każdą przestrzeń, tak naprawdę wejdzie, wejdzie, tak mówię, w każdą szczelinę.